Dzień dobry wieczór, z tej strony CialnyGD i jestem głodny. A tak w ogóle to witam was w... Jojku, Don't Starve Hamlet. Jakby na to nie patrzeć. Okej, mamy już coraz więcej rzeczy, których potrzebujemy. Właśnie nie wiem, kiedy coś ostatnio jadłaś. Okej, co ja tutaj mogę zrzucić na chwilę? Na chwilę zrzucę ten pancerz, żeby nie było. Okej, zróbmy kolejne dwa. Aha, <laughs> nie, to nie zróbmy. Nie zróbmy, nic nie zróbmy. Nic, nie będzie niczego. Zupełnie niczego. Spaliłem garnek, a potem spalił mi się silnik, bo piorunem oberwał. To pamiętam, tak było. E, no fajnie. Nie ma na nic miejsca. Świetnie. Czy mamy w ogóle siekierę? Jeszcze lepiej. Nie mamy siekiery nawet. Najpierw wiecie co, najpierw tak czy siak zróbmy sobie kilof. E, z tego powodu, że kilof troszeczkę więcej potrzebuje. E, zrzućmy sobie może, no może nie popiół, ten ciosany kamień tutaj i, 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 i tą łopatę. Dobra, bierzemy kilof i idziemy szukać, e, kamieni jakichkolwiek. Dobra, widzę, że jest ich bardzo, ależ to bardzo dużo po lewej stronie. Spójrzmy jeszcze sobie gdzieś tak dookoła, gdzie mogą być jeszcze jakieś inne kamloty. Tam są te roślinki. Te roślinki mnie mało interesują. To jest jakieś w ogóle dzikie drzewo. Tutaj są duże głazy. Okej, wiecie co, to idziemy tak centralnie na zachód. Mam nadzieję, że ten pok mi tutaj nic nie będzie żarł. Tak, tutaj jeszcze nie byłem. O, panie! O, tu masz nawet pochodnie, jak miło. Ładnie warzywa tutaj ten rosną. No i widzicie, no i jesteś, jesteś i masz. Panie, nie przyda ci się ten kamień, prawda? Wiedziałem, że ci się nie przyda. Okej. Mamy trochę kamieni. Wiecie, słabo by było, powiedzmy tą... E... A weź ty ją tak chapnij, ja, ja ją chapnę z tej strony pana Pico. No ale nie mnie, pamiętaj, nie mnie. No i teraz idziesz spać, jak my tutaj... No nie! Ja jego chciałem, obiecuję, naprawdę jego chciałem. No i patrz, i uciekł. No i widziałeś go? Uciekł na drzewo herbaciane. A ja nawet nie mam siekiery. Dobra, to był błąd. Znaczy nie chciałem tego, ale wyszło jak wyszło. Dobra, ładne tutaj są kwiatki. Fajne rzeczy. Ja wiem, że jest następny dzień, ale pierwsze, czym musimy się zająć, to jest... Nie podbieraj. Nie, nie będę podbierał rzeczy z twojego pola. Panie, ja nie z tych.
Dobra, aloes, aloes później. Najpierw kill offense i rozbijanie głazów. Fajnie, no, że, że z płaskiego kamienia wychodzi trawa. To jest świetna rzecz, nie? To jest po prostu, y, coś, co, co zawsze było nam potrzebne. Nie krzemień czy coś takiego, nie? Nie, kamień i trawa. No, albo kamień i kamień też może być. Dobra, tutaj są te śmieszne łosiopotamy. To jest wysoka trawa. Wysoka trawa oznacza problem. A tu jest złoto, leży sobie i czeka na mnie. No, a jeszcze mnie tutaj nie było nawet. Wiecie wy co? Dobra, ja tutaj widzę, że też, e, szparagi. To też są sadzonki, których ja tutaj nie mam. Zastanawia mnie to ustrojstwo. Ten, jakby go tam nazwać. Pan Złotnik? Tak, on się tak nazywa? Tak, pan Złotnik. No on mnie mocno zastanawia. Dlaczego on... Dobra, fasolorobaki, y, wiem, że nie są dobre. Dobra, nie zmienia to faktu, że jesteśmy głodni. I że tutaj jest trochę za dużo tych, e, świetlików, które zaraz się pewnie będą zmieniać w te takie dziwne, e, jakby to ładnie powiedzieć, te dziwne biedronki. Powiem szczerze, takich biedronek to mi się wcale nie uśmiecha spotykać. Panie, bierz pan rzodkiewka. I egzotyczne kwiaty stąd zabieramy z tego powodu, że one wcale nie są fajne. Świetnie, dobrze, że zaczęło padać. Okej, no to co, mamy trochę tych kwiatków, z tym nie ma problemu. Zaraz będziemy mogli <clears throat> coś tam sobie nabyć drogą kupna. O, jest nawet jajko. No dobra, zjedzone, zjedzone. Nie spojrzałem, to jest prawda. Nie spojrzałem, po prostu wziąłem, od razu wziąłem, no. To jest chyba jedno z niewielu, yy, jeden z niewielu tytułów, w których tych kwiatów naprawdę trzeba się pozbywać. Właśnie z tego powodu. Fajnie, to jest nasza lina. Jak się nie mylę, te świetliki wychodzą z tego, z tych egzotycznych kwiatów, prawda? A te egzotyczne kwiaty, jak na to wychodzi, nie dają nam nic dobrego. Zwykły kwiatek okej, nie? Ale egzotyczny już trochę nie okej. Więc niech tak będzie, że my sobie, y, wyzbieramy wszystko. Nawet jeżeli, y, nie wyjdą z tego żadne inteligentne stworzenia, to wyjdą z tego przynajmniej, y, zgnilizny.
A to nie będzie aż tak złe. Oj. Dobra, ciebie to ja znam. Jeju, czemu was tak dużo z tego wychodzi? Żegnaj, egzotyczny kwiecie. Nie ma tak dobrze. Ja was tutaj wyzbieram. Co to jest? Żelazny kolos, rozłup. Hmm. No może nie dzisiaj. Dobra, czy ja tutaj byłem? Nie, tutaj jeszcze nie byłem. Panie złotniku, czy wy tutaj macie może jakiś złoty coś dla mnie? Ho, ho, ho. Dobra, tutaj widzę, że jest kolejna ruda żelaza. Te rudy żelaza nam się przydadzą. Tutaj byliśmy? No poniekąd byliśmy, ale o kurczę. Nie chcę, żeby to mi teraz trafiło. No widzicie, no i nie ma lekko, ale jest rzodkiewek. Dobra, teraz rozumiem egzotyczne kwiaty wszystkie, ależ to wszystkie trzeba zbierać. Właśnie z tego powodu, że tutaj się mnożą te y, paskudztwa, z którymi, no nie okłamujmy się, nie jest zbyt przyjemnie. O! Ciebie można tak rozłupać? Co z niego wyjdzie? Poza tym, że coś z niego wyjdzie w ogóle, to jest dobre pytanie. Czy to nie jest tak, że ja teraz tracę, yy, tracę po prostu swoją broń? To jest bardzo dobre pytanie. Pan złotnik. Chyba że poczekamy sobie tutaj, zobaczymy co... Yy... Dobra, tutaj, aha, dobra, jest akurat, yy, jak to się ładnie nazywa? Pełnia, więc się nie stresujemy. Ale też już wiemy, że jak są to wysokie trawy, to są też te ustrojstwa. Co z tym panem złotnikiem? Czy go można... No nie, no może lepiej nie. Nożycami chyba też nie. Dobra, pan złotnik robi złotą kupę, pewnie o to chodzi. Tak podejrzewam. Okej, sprawdźmy, co my tutaj jeszcze mamy gdzieś do znalezienia, do odkrycia, może tak. Pójdźmy sobie na lewo. O, a tutaj se śpi. To jest egzotyczny kwiat? Nie, to jest zwykły kwiatek. No i dobrze. Nawet tutaj ładnie bym powiedział. Dobra, nie zmienia to faktu, że... No właśnie. Że oni są trochę nerwowi. To mi się wcale nie podoba. Ale złoto by się przydało. I to bardzo.
I to tak bardzo to jest mało powiedziane. No i słuchajcie, no i znowu dziesiąty dzień. O, zobaczcie, jak was tu dużo. Czemu wy nie możecie mi jakiegoś złotka zostawić? Okej, lecimy tutaj tędy, tak troszeczkę po skosie i przyciut naokoło. Zbieramy oczywiście te egzotyczne kwiaty, które wychodzi na to, że nie są zbyt fajne. Tak, ja już teraz to wiem. No dobrze, kolejne egzotyczne kwiaty i następne egzotyczne kwiaty. No pełno jest tutaj tych świetlików, które de facto, czy one nam coś dają? No jeżeli to wyjdzie tak, że one nam dadzą świetliki, no to w sumie fajnie. Dobra, jest jeden. Ale wiecie, o co chodzi. Okej, przydałby się drugi świetlik. No właśnie, jakby on jeszcze gdzieś tutaj był. O, jest. No właśnie, potem one się zamieniają w takie ustrojstwa. Jak one powychodzą, to potem wychodzą z nich te takie dzikie biedronki, które wcale, ależ to wcale nie są fajne, uwierzcie mi. Tego najlepiej się pozbywać jak najszybciej. Dobra, egzotyczne kwiaty stąd zabieramy, to oznacza. Ja już się o tym przekonałem, na własnej skórze. Wiesz, te biedronki, no wiecie, o co chodzi. Dobra, jak my sobie tutaj możemy iść? Zbierzmy sobie też tego kwiatka. Jejku, jak tego dużo. Dobra, na chwilę tą świńską skórkę weźmy. Ciach zjedzmy. Są też szparagi. O, drewno. Ojejku, ile drewna. Co to jest za kłoda, ale fajnie. Ile tu kłód? I siekiera jest nawet. Co tutaj się dzieje? Czy ja tutaj mam coś do oglądania? Czy tutaj ktoś się bije i ja z tego skorzystam? Nie idź za mną, nie idź za mną. Ja jestem tylko widzem. Ja nie muszę z wami walczyć. Ja mogę sobie po prostu popatrzeć. Dziwne te pająki tutaj, powiem szczerze. Czekajcie, bo się już trochę zakręciłem. O, tak powinno być ok. Tak, chciałbyś.
<coughs> Dobra, świńską skórę oczywiście trzymajmy. Dobra, tutaj, tutaj widzę, że już byliśmy. Dobra, no mamy dwie sztuki złota. Dwie sztuki to nie jest aż tak dużo. No w sumie aż tak mało też nie. Deski. Hmm. No i czego by się tutaj pozbyć dla desek? Daleko mamy do tej naszej maszyny? No w sumie niedaleko, ale też nie aż tak blisko. A z tego co widzę, to nam się też skończyło już yy, kilofek nasz. No ale dobra, okej, lecimy stąd. Tak, na prędkości. Tymi trującymi drzewołazami też nie mamy co robić. Dobra, ja widzę, że tam sobie leżała y, całkiem luźno. Oj, chyba już nie zdążę, co? Nic sprzedać. Ty chciałeś ścinki. Dobra, dobra, jeszcze u kogoś. Ty chciałeś piórka, to pamiętam. Ty chciałeś płatki. Widzicie, już tam coś tam pamiętam. Pani chciała piórka, prawda? Tak. No ale zaraz, no właśnie, no właśnie. No dobra, no to nie. To zaczniemy tutaj sobie zasadzać trawę. <clears throat> Mam nadzieję, że tutaj mogę w ogóle tą trawę zasadzać. Na zasadzie takiej, że wiecie, że y, to nie będzie tak, że zaraz będę potrzebował trochę więcej miejsca na chatę i, i to mi tutaj, y, pod, znaczy może nie podbiorą, ale no wiecie, o co chodzi. Jakie adieu, adieu? Ty ode mnie kupuj, a nie adieu, adieu. Dawaj tam. To jest w ogóle smutne, że ty co będziesz spożywać? Nic nie będziesz spożywać. O! O! O panie. Okej. Chcesz coś jeszcze? Nie wiem, czy to jest błąd, czy nie, ale w sumie mi się podobał. Muszę przyznać, że to wyszło bardzo, ależ to bardzo dobrze. Dobra, niech pani tutaj ma, nazwijmy to brzydko, delikatny problem z tym wejściem, to jeszcze znajdę jakiś żywopłot i zaraz ogarniemy temat, bylebym tutaj na złodzieja nie trafił. Dobra, gdzie były żywopłoty?
Yy, może tutaj? Teraz będziemy mogli też sobie zgniliznę jakąś tam kupę zbierać. Dobra, żywopłot, żywopłot, żywopłot. Może najpierw zbierzmy sobie też te kupy, które tutaj są, bo tymi kupami od razu sobie temat nawizimy. Na, będziemy nawozić. O, pani tutaj też od ścinek została. Oj, biedni jesteście, powiem wam szczerze. A, dobra, to o to chodziło. Czekaj, gdzie był ten żywopłot jeden? Jeden był tutaj na pewno. Nie, chyba nie był. No dobra, zobaczmy, czy ja tutaj coś mogę. Nie, tych nie mogę. Warstwowe drzewko. Tu jest moja piwpawka. Ale tutaj są. A ty co tam chcesz ode mnie? Świnia o prostych, potrze- prostych potrzebach. No prawda, zgadzam się. O, jest i żywopłot, ale jest cały ładnie już przycięty. Któż to tak pięknie go przyciął? Chyba ja. Dobra, jest i pełnia. Druga. Nienaganne koryto. A, to burgery tutaj sprzedają. Dobra, teraz już na przyszłość będziemy wiedzieć, że od tego złodzieja trzeba raczej uciekać. Dobra, ja tutaj widziałem, że gdzieś w okolicy były jeszcze jakieś y, oborniki do zebrania. Więc słuchajcie, no czemuż by nie skorzystać? Dobra, widzę, że nie, że nie aż tak dużo, ale okej. Dobra, dodaj nawóz. Raz, dodaj nawóz dwa. Okej. <clears throat> Wiecie, potem w przyszłości, jak będziemy sobie chodzić, yy, to też będziemy dalej to zbierać. Ok, czyli żywopłot był tutaj. A, i tam był żywopłot. No właśnie, tam był nasz pierwszy żywopłot, więc może... Więc może jeszcze tutaj jest coś. Ej, słyszałem kupę. To tak źle zabrzmiało, ale słyszałem ją, naprawdę. No i co? Jest jeden. O, a nawet dwa. Trzymaj. No, no i pięknie. Czy posiadam deski? Nie, dla ciebie nie. Czy linę posiadam? Wiesz co? No powiedzmy, że jedną ci dam. Spoko. Patrzcie, mamy już trzy dychy, jesteśmy już coraz bliżej. O. Kwiatki. Dobra, wrócę jutro. Nie ma problemu. Jestem trochę głodny, to jest najgorsze w sumie. Któż to? Toż to ja. W sumie czemu tutaj jest tak mało tych żywopłotów? Mogło być ich o wiele, wiele więcej.
Aż my tutaj nic nie ominąłem do przycięcia. No nie. Wszystko jest ładnie przycięte. Chcesz jeszcze jednego? No dobra. Wiecie, zawsze warto sprawdzić. No to teraz jeszcze pytanie, czy da się w jakiś tam sposób, yy, może, może co? <clears throat> Przepraszam. Yy, czy da się zrobić coś takiego, że... Ej, ej, halo, halo. O nie. Co to znaczy osobliwość? Patrzcie, wszystko mi zabierają, no. Byście jeszcze tak wszystko ładnie, yy, ten, zrzucały. Kurczę, głód mi doskwiera, to jest najgorsze. Heh. Dobra, już sobie wiemy. Oj, to już chyba mam pomysł, wiecie co? Yy, zrobimy tak, wracamy po piw-pawkę. Prawda, panie Pok? Kilof? Zużyliśmy już kilof? A możliwe, że zużyliśmy. O, jakie ładne porzeczki. Ciekaw jestem, czy można je kupić. Dobra, zbieramy sobie naszą piw-pawkę. Co my wrzucimy do tej piw-pawki? To jest bardzo dobre pytanie. No dobra, powiedzmy, że wrzucimy tutaj kamienie. Chociaż moglibyśmy wrzucić nitryt. Dobrze, nie będę brał rzeczy z twojego pola, spokojnie. Spokojna twoja roszczochrana, ja zaraz będę z wiewiórami gadał. <laughs> No właśnie. Za dużo mi to nie dało, no ale wiecie, ale zawsze jeden mięsny kąsek więcej, nie? Okej, weźmy sobie tą owocnię, przygotujmy, bo jednak musimy coś zjeść. Dobra, pięknie. Jesteśmy objedzeni. Yy, teraz tak. Robimy drugi. Nie robimy. Ej, czekajcie, a my czy tutaj nie mieliśmy gdzieś ciosanego kamienia? Co się z nim stało? Ktoś mi ukradł ociosany kamień? Rany boskie, ludzie. Czy ja go nie zrobiłem po prostu? <clears throat> Już nie pamiętam.
Dobra, teraz tak, jeden jeszcze bulbulator. Co my tutaj potrzebujemy? Cztery deski i dwa ciosane kamienie. No dobra. Gdzieś tutaj było to nasze miejsce startowe. I na tym miejscu startowym pamiętam, że była chyba deska. Tak mi się wydaje przynajmniej. O! Zatruty. A jak on jest zatruty, to znaczy, że on może umrzeć? A jak on może umrzeć, czy to znaczy, że ten? O, cześć cholerka! Wiesz co, powiem ci, że nie jest aż tak źle. Trochę już zaczynam ogarniać ekonomię, tak jak mi tutaj Kawia podpowiadała. I, i mi się podoba, mimo tego, że jest dużo takich rzeczy, które jeszcze nie do końca rozumiem, to jest znośnie, jeżeli można to w ten sposób określić. Dobra, czy ja już tutaj byłem? To jest bardzo dobre pytanie. Tak, tak, już, już raz mnie pożarł i było to o, fajne. Nie ma żywność. Dobra, może się przydać, ale nie teraz. To tutaj było to wejście. No, to, to, to było genialne. To było bardzo fajne rozwiązanie. Takie naprawdę bardzo fajne. No właśnie, i straciliśmy pochodnie. Czekajcie, ja gdzieś tutaj, gdzieś tutaj było to moje <laughs> miejsce startowe chyba. I tam była jedna deska. O rany, gdzie to było? To było tutaj u góry. Bo ja stąd schodziłem na dół. Dobra, do góry idziemy. Zaraz oczywiście będzie ciemno, więc będzie fajnie, prawda, panie hipopotamie? Wiem, że to było... O, tutaj było. Tutaj to było. Czy ja mam jakiegoś pecha dzisiaj, czy oni po prostu mi kradną rzeczy? Weźcie mi to wytłumaczcie. Miałem deskę, nie mam deski. O co kaman? Tutaj było to i tego nie ma. O, ale pająki tak jak były, tak są. Czy wy chcecie iść na mnie, czy wy nie chcecie iść na mnie? W sumie te łosio, łosiopotamy mogłyby iść na te pająki i ja bym się nie obraził. O, to jest kolejne zejście do jaskiń. No to idziemy. Co my tutaj mamy? O, jest i krzemień. <clears throat> Ciemność też jest. To trzeba powiedzieć, że jest ciemność i paprocie i stalagmity. Dobra, super.
Dobra, póki co y, ten nasz system nie umrzyj z głodu, e, no jakby to powiedzieć, <laughs> trochę zaczyna y, wyglądać na takiej zasadzie, że jednak musimy znaleźć jakieś jedzenie, a musimy znaleźć jedzenie, to znaczy, o, ociosany kam... Jezu, tutaj są mechaniczni! Ja was nigdy nie widziałem, przepraszam, już stąd idę. Jejku, jak się przestraszyłem. Ile jeszcze tej nocy? Ja nie wiedziałem, że tutaj też mogą być mechaniczni. No tak, w poprzednim świecie ich nie, nie spotkaliśmy. Dobra, okej, mogą być mechaniczni. A czy tu może być jakieś jedzenie? Ja się naprawdę nie obrażę. Jakiekolwiek jedzenie. Pełno świetlików. Takie jakieś dziwne te miejsce, powiem szczerze. Złowrogo to wygląda. Latarni zrób, okej. Egzotyczne kwiaty. Oj, zbieram. Spokojnie. Oj, tutaj śmierdzi, tutaj śmierdzi! Proszę za mną nie chodzić. Ja się panem nie interesuję. Ja nie spraszałem. Dobra, może się ta noc skończyć w końcu. Może się mi pokazać jakieś jedzenie w okolicy. Oj. O, jest jedzenie w okolicy. No i bardzo dobrze. No i oczywiście, że są te, jak one się nazywają? Biedronki. Uhu. Nie, nie, nie. No tak. Co jeszcze? Czego jeszcze? O, na przykład tego. Dobra, nie zrobiłem kapelusza. Jaki tam plecak parzy? Wiem, nie mam kapelusza. Damy radę, zobaczycie. Przeżyjemy to. Dobra, chyba tego nie przeżyjemy. Chyba będzie ciężko. Jeżeli nic mnie tutaj nie uratuje, to będzie ciężko. To chyba yy, witamy kolejną śmierć. O nie, zablokowałem się. Aj, no i tak, jeszcze weszliśmy w smród. Koniec, dziękuję. Dobranoc. <laughs> Dobra, jedenaście dni, tak? dwanaście dni. E, dobra, byliśmy mniej więcej przygotowani, ale nie do końca. E, m, fajnie było, e, mi się podobało. No to widzicie, to takie etapy trzyodcinkowe, tak? Na początku były cztery odcinki, e, teraz trzy odcinki. Nie jest źle jak na, e, drugi raz. E, a tutaj mam jeszcze parę osób, które naprawdę pomagają mi i są cierpliwe na tyle, żeby pisać mi zrób to, zrób tamto. <laughs> O rany boskie. No dobrze, no to co? No to następnym razem wybierzemy kolejną, y, jakąś kolejną postać. Mam nadzieję, że weźmiemy tym razem kogoś, kto będzie miał trochę więcej życia, bo y, Wheelerka jest fajna. Ona oczywiście może walić dystansowo i wszystko, ale ona ma jednak no, dosyć mało życia, bo równa stówka to no, mogłoby być lepiej. Mogłoby być nawet dużo lepiej. Nie było źle, ale mogłoby być lepiej. Więc tym samym, kochani, jeżeli wam się podobało, to nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę i zasubskrybować kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. A jeżeli chcecie być bardziej na bieżąco, to wpadajcie na Twitch T V slash cialny G D, gdzie jak wiecie, pojawiamy się oczywiście zawsze według harmonogramu. Więc trzymajcie się i baju baju.